Z udziałem wszystkich toruńskich posłów. Jak widzicie, sytuacja jest bez precedensu. Jesteśmy tutaj reprezentując wszystkie siły polityczne. Łączy nas Toruń, łączy nas miejsce, z którego zostaliśmy wybrani i które reprezentujemy w polskim Sejmie, bo sytuacja też jest bez precedensu. Od kilku dni jesteśmy świadkami agresywnej inwazji zbrojnej Rosji Putina na naszą zaprzyjaźnioną Ukrainę. Od samego początku z Polski płyną sygnały wsparcia, płyną sygnały wspierające nasze siostry, naszych braci na Ukrainie, ale nie samym słowem możemy osobom poszkodowanym czy pokrzywdzonym tą agresją pomóc. I w gronie wszystkich parlamentarzystów postanowiliśmy, że podejmiemy także realne działania, o których każdy z zaproszonych dzisiaj gości będzie mówił, tak żeby faktycznie móc wesprzeć wszystkich tych, którzy dzielnie stawiają czoła i opór rosyjskiej agresji. Potrzeby są ogromne, dlatego też uważamy, że tutaj nie ma miejsca na to, żebyśmy się ścigali o pomoc, żebyśmy się w jakiś sposób próbowali różnić ponad podziałami, zapominając o tym wszystkim, co dzieli nas na co dzień. Podejmujemy wszelkie możliwe działania pomocowe, wysyłając jednocześnie wyraźny sygnał, że zjednoczeni w Polsce pomagamy naszym siostrom i braciom na Ukrainie. W kolejności będą zabierały głos nasze posłanki, a następnie posłowie. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja bardzo dziękuję za tą inicjatywę wspólnego, ponad podziałami zajęcia się sprawą naszych przyjaciół z Ukrainy. Moje biuro poselskie na Podmurnej 20 już od kilku dni przyjmuje dary, przyjmuje różne inicjatywy od mieszkańców i będziemy te dary, które Państwo przyniesiecie, dalej bardzo proszę, żebyście Państwo przynosili, będziemy je przekazywać do PCK toruńskiego. Ja chcę bardzo wezwać mieszkańców Torunia do aktywnej pomocy naszym przyjaciołom z Ukrainy. Wczoraj przeszło polską granicę około 50 tysięcy Ukraińców. Głównie są to te osoby, które mają już tutaj kogoś z rodziny. Ale przyjdą również i tacy, którzy nie mają w Polsce rodziny, nie mają w Polsce przyjaciół. Będą chcieli szukać schronienia. Jeżeli Państwo Chcą pomóc, mogą przyjąć kogoś, jakąś rodzinę z Ukrainy, to bardzo proszę o informację. Będziemy pośredniczyć w tego typu działaniach. To jest bardzo ważne i stańmy wszyscy wokół Ukrainy, wraz z Ukrainą. Chwała Ukrainie.
Siostry Ukrainki, bracia Ukraińcy, nie jesteście sami, jesteśmy z wami, możecie liczyć na naszą pomoc. Ta inicjatywa jest bardzo cenna dzisiaj ponad podziałami. Wspólnie tutaj stoimy, aby obwieścić, że będziemy wspólnie pomagać i wspólnie deklarować pomoc dla osób, które tej pomocy potrzebują. Moje biuro poselskie Warszawska 4/1, czynne codziennie od 10 do 19. Z chęcią przyjmie wszystkie dary, wszystkie artykuły, które są potrzebne, szczególnie te artykuły pierwszej pomocy, które wymieniają bardzo często organizacje pozarządowe. Oprócz tych rzeczy, które można składać u mnie w biurze, skontaktowaliśmy się również i jesteśmy w stałym kontakcie z organizacją klimatyczną Fridays for Future i już wczoraj zadeklarowaliśmy pomoc dla aktywistów klimatycznych, którzy jeżeli znajdą się w Toruniu, będą mogli po prostu rozgościć się u nas w biurze. Ja akurat mam takie warunki, że w tym biurze można się przespać, umyć, można zjeść, więc taką pomoc zadeklarowaliśmy. Również jestem w stałym kontakcie z Fundacją Honor Pomagania Dzieci, która próbuje od kilku dni ściągnąć do Polski 40 sierot z domu dziecka. Jeżeli to się uda, ta pomoc też zostanie przekazana. Musimy nie być obojętni, dlatego że to, co się dzieje na Ukrainie, to tak naprawdę dzieje się też u nas w Europie i każda śmierć, każda tragedia, która się tam wydarza, jest tragedią u nas w Europie. Nie powinniśmy o tym zapominać. Jeszcze raz, wolna Ukraina to wolna Polska. Siostry Ukrainki, bracia Ukraińcy, nie jesteście sami, możecie na nas polegać.
Dzisiaj musimy wszyscy podać dłoń Ukrainie. Oprócz tego, co już tutaj padło i oczywiście moje biuro jest otwarte i już zbiera jakiś czas dary dla Ukrainy, ja chcę zaapelować do Państwa z gorącą prośbą na dzisiaj, na świeżo. Ja potrzebuję materace, dlatego że zmierzają do Torunia dwie rodziny, które właściwie znalazłam dla nich mieszkania, ale nie mają gdzie się położyć. Więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby przekazać materace do mojego biura na Warszawską 4/8, to zachęcam. Jestem w stanie, jestem w kontakcie z organizacjami pozarządowymi, również przekazać sprzęt rehabilitacyjny, bo wiem, że tacy rodzice z dziećmi niepełnosprawnymi również przekraczają nasze granice. Jestem w dyspozycji mieszkań, gdzie również w kontakcie z innymi rodzicami dzieci niepełnosprawnymi będą przekazane w razie potrzeby rodzicom z dziećmi. Zachęcam serdecznie. Moje biuro jest na Warszawskiej 4/8. Jest otwarte dla wszystkich codziennie od godziny 9 do 15. Można przynosić żywność, można przynosić Żywność, środki higieniczne. Także zachęcam i zapraszam.
Szanowni Państwo, jesteśmy posłami z różnych sił politycznych. Różni nas wiele również w sprawach dotyczących przyszłości Polski, ale cieszę się i bardzo dziękuję koleżankom i kolegom, że jesteśmy tutaj razem i pokazujemy, że w sprawie wolności Ukrainy mówimy to samo, jesteśmy razem. Są sprawy, które Polaków dzielić nie powinny. Wojna Rosji z Ukrainą jest wojną z wolnym światem, jest wojną również z Polską. Trzeba Ukraińcom udzielić pomocy. Udziela tej pomocy Europa, udziela polski rząd, sprawy militarne, ale również trzeba pomóc konkretnym ludziom z Ukrainy, tym, którzy masowo przybędą do Polski. Jeżeli pierwszego dnia ewakuacji przybyło prawie 50 tysięcy ludzi, to należy się spodziewać, że kobiet i mężczyzn z Ukrainy i dzieci mogą być setki tysięcy, może i więcej. Trzeba udzielić im pomocy, zarówno w zorganizowanych ośrodkach, ale również będzie potrzebna pomoc ludzi serca, ludzi, którzy chcą pomóc konkretnym osobom. Nie chciałbym, żeby ten entuzjazm, ten zapał, te gorące serca były tylko teraz, kiedy jesteśmy tym pobudzeni. Prawdopodobnie będziemy musieli udzielać pomocy Ukraińcom, setkom tysięcy ludzi przez długi czas. To doprowadzi również i do konsekwencji dla naszego życia społecznego, dla rynku pracy, dla systemu edukacji, służby zdrowia itd., itd. Nie chciałbym i dmucham na zimne, żeby ten entuzjazm, który teraz tak wspólnie głosimy, po jakimś czasie wygasł. Żeby się nie okazało, że zaczną się pretensje, żale, że nie daj Boże demony naszej trudnej, skomplikowanej historii zaczną odżywać w relacjach polsko-ukraińskich. Ale to w dużej mierze będzie zależało od nas, czy umiemy studzić nastroje społeczne, hamować złe emocje, które się mogą pojawić, ale również bardzo dużo będzie zależało od państwa, od mediów, w jaki sposób to wszystko będzie przekazywane. W tej chwili jesteśmy świadkami również i tego, co na współczesnej wojnie występuje, dezinformacji, siania niepokoju, skłócania, przekazywania informacji nieprawdziwych po to, by również w jakiś sposób dzielić Polaków. Temu musimy przeciwdziałać. Wolność Ukrainy jest jak może rzadko w historii, w tej chwili ściśle związana z wolnością Polski. To, co mówił kiedyś Świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński na naszych oczach się materializuje. Dlatego ta pomoc jest potrzebna. Oczywiście moje biuro jest również do dyspozycji tu na Piekarach. Jest co prawda w tej chwili w remoncie, ale w ciągu kilku dni będzie udostępnione. Natomiast są wyspecjalizowane instytucje, które profesjonalnie zajmują się również zbiórkami, czy finansowymi, czy materialnymi. To jest Polski Czerwony Krzyż, to jest Caritas, Polska Akcja Humanitarna i wiele, wiele innych instytucji. My jako posłowie, jako parlamentarzyści jesteśmy do Państwa dyspozycji. Ja chcę również podziękować za wszelkie deklaracje, które złożyły samorządy. Również miasta Torunia, samorząd województwa, któremu jestem również bardzo wdzięczny. Zgłaszają się kolejne powiaty i gminy, które chcą pomóc materialnie tym wszystkim, którzy takiej pomocy będą potrzebowali. Nasza wspólna historia Polaków i Ukraińców była trudna i skomplikowana. Może jest czas, by już nigdy więcej demony, te, które nas poróżniły, nie zwyciężyły. Niech żyje wolna Ukraina.
Jest taki wiersz, którego wszyscy uczyliśmy się w szkole. Wiersz z wiosny 1939 roku Władysława Broniewskiego, kiedy przyjdą podpalić twój dom. Dzisiaj Putin podpalił Europę. I gdy płonie dom sąsiada, to nieważne jest, czy było się z nim w sporze, nieważne jest, czy z innymi sąsiadami też tam zawsze nam się układa, tylko trzeba iść gasić ten pożar. Trzeba gasić tak, jak każdy z nas potrafi. My nie jesteśmy żołnierzami, w związku z tym nie jesteśmy w stanie pomóc w ten sposób. Ale mamy serca, które też chcą pomagać w różnych obszarach. Dziękuję za tę deklarację i już wspomniane zaangażowanie samorządów. Ci wszyscy, którzy tutaj przyjadą do nas, do Polski, bez względu na to, ile ich będzie. Jestem przekonany, że sobie poradzimy. Te deklaracje, które mówiły panie posłanki, pan poseł, o tym, że tutaj już czekają miejsca, to jest bardzo ważna rzecz. Musimy także pomagać tym, którzy tam są na Ukrainie i nie będą tu przyjeżdżali, bo tam chcą zostać i walczyć. Dlatego też ważną rzeczą jest, aby zbierać także różnego rodzaju dary, które możemy wysłać tam, zwłaszcza środki medyczne. Już od 2-3 dni prowadzona jest w tym zakresie, jak tylko przyszły informacje, że wojna naprawdę wybuchła, prowadzona jest w Toruniu i w moim biurze, i w różnych miejscach Torunia, na przykład na miejskim targowisku, poprzez niektóre parafie, zbiórka właśnie tego typu środków. I zachęcam wszystkich Państwa, żeby tego typu medykamenty, mamy precyzyjne listy, co jest najbardziej potrzebne, zbierać i poprzez, czy to moje, czy inne biura parlamentarne, czy poprzez instytucje parafialne, bo tam też są takie zbiórki, składać. One będą wszystkie trafiały bezpośrednio tam na Ukrainie. Są w Toruniu siostry Terezjanki, które mają także swój klasztor W Łucku, który jest miastem partnerskim Torunia. Będziemy się starali bezpośrednio poprzez nich, żeby to trafiło do ludzi, którzy najbardziej tego potrzebują, tam na Ukrainę to wszystko przesyłać. Także bardzo Państwa prosimy o to, aby za pośrednictwem naszych biur parlamentarnych, także mojego, które się mieści w budynku Lasów Państwowych na Moniuszki 12, wejście od szczytu, tego typu rzeczy składać. Jeśli by była potrzeba w selekcjonowaniu, w segregowaniu tych rzeczy, moja żona, która jest nauczycielem w jednej z toruńskich szkół, prosiła, żeby powiedzieć, że już u niej się deklarowali uczniowie, ale jest przekonana, że we wszystkich innych szkołach także się zadeklarują i chętnie pomogą właśnie w takich technicznych sprawach, gdzie po prostu będą potrzebne ręce do pomocy, aby to wszystko przygotować, spakować i w sposób odpowiedni wysłać. Prosimy o tą pomoc. Miarą naszego człowieczeństwa jest to, jak zdajemy egzamin w takich trudnych chwilach. Ten egzamin musimy wszyscy zdać. To jest świadectwo tego braterstwa nas, Ukraińców i wszystkich innych mieszkańców świata, naszego kontynentu, jakimi jesteśmy ludźmi.
Szanowni Państwo, od lat pracuję w relacjach polsko-ukraińskich, gdyż jestem wiceprzewodniczącym Zgromadzenia Polski i Ukrainy. I chcę powiedzieć, że patrząc z tej perspektywy nie wiemy dzisiaj jeszcze, jak będzie wyglądał dalej ten konflikt. Czy zakończy się w jakimś najbliższym czasie, czy dojdzie do jakichś negocjacji dyplomatycznych, czy Rosjanie wycofają swoje wojska z terenu Ukrainy, czy też ten konflikt będzie trwał i będzie długi, wyczerpujący i dramatyczny dla osób cywilnych, które mieszkają na Ukrainie. Przypomnę, że na dzień dzisiejszy z terenu Ukrainy nie mogą wyjeżdżać mężczyźni między 18 a 60 rokiem życia. Dlatego też te 50 tysięcy osób, które przybyło wczoraj do Polski, to są kobiety i dzieci. Najczęściej też matki z dziećmi na rękach, małymi dziećmi. Jeżeli dojdzie do sytuacji, w której Władimir Putin i Kreml, który tak bezwzględnie podjął decyzję o ataku na kraj, jakim jest Ukraina, będzie prowadził działania na rzecz tego, żeby wycofać się z Ukrainy, możemy spodziewać się, że ta fala uchodźców nie napłynie w takim stopniu, jaki dzisiaj jest to przewidywane. Ale gdybyśmy mieli przyjąć te złe założenia, no to spodziewajmy się rzeczywiście, że na teren Polski napłynie dużo, dużo więcej uchodźców i trzeba będzie wytężyć nasze działania i zrobić wszystko z serca, co jest potrzebne, a tym ludziom pomóc. Jesteśmy w Toruniu, gdzie jest prężny uniwersytet i uważam, że powinniśmy zwrócić się jako parlamentarzyści także do rektora UMK w przyszłości, jeżeli będzie taka konieczność, o możliwość kontynuowania studiów dla studentów z Ukrainy, którzy musieli przerwać naukę na terenie Ukrainy w wyniku wojny. To są bardzo ważne rzeczy, bo ludzie będą poszukiwali pracy, będą poszukiwali zajęcia, będą chcieli dalej normalnie żyć, a nie wiadomo, czy będą mogli wrócić do własnego kraju. W związku z tym należy się pochylić nad potrzebami poszczególnych ludzi, matek z dzieckiem, studentów, tych, którzy będą poszukiwali pracy.
Jak Państwo wiedzą, Toruń jest miastem partnerskim z Łuckiem i prowadzi bezpośredni kontakt z tym miastem. Prezydent miał okazję rozmawiać z włodarzami w Łucku. Zadeklarował pomoc. Miasto też poinformowało, że przygotowuje pomieszczenia, gdzie będzie można przyjąć te osoby, które do Torunia dotrą. Na stronie internetowej miasta też miała miejsce taka dyskusja dotycząca tego, dlaczego nie zorganizować takiej bazy osób prywatnych, które deklarują chęć przyjęcia poszczególnych osób, jeżeli będzie taka konieczność. Ja ze swej strony wyraziłem taką wolę, bo mam możliwość, abym wraz z rodzicami mógł przyjąć jedną rodzinę pod swój dach. I szczególnie w sytuacji, w której są to matki z dziećmi, myślę, że możemy zwrócić się do mieszkańców Torunia też, że nie tylko otwierajmy swoje biura, nie tylko te pomieszczenia, gdzie dane osoby będą mogły przespać, będą mogły zrobić sobie herbatę, ale jeżeli to jest możliwe i naprawdę ktoś ma taką możliwość i ma ten kąt u siebie w domu, to może być taka potrzeba i taka konieczność, żeby ludzie poczuli, że ktoś się nad nimi pochylił, że serce im pokazał, że nie są sami w tym wszystkim. I myślę, że znając mieszkańców Torunia, otworzą swoje serca i będą chcieli pomagać tym, którzy tutaj dotrą i będą w potrzebie. Bardzo ważne jest to, co powiedziała pani poseł Hartwich i tu pani poseł Scheuring-Wielgus i pani poseł Michałek jako kobiety, że na pewno będą potrzebne środki higieniczne, mleko dla dzieci, pieluszki, takie materiały, które potrzebują dzieci, a na pewno jakieś przytulanki. Dzieci przeżywają to najtrudniej i najciężej, to co się przecież dzieje. Dla nich to jest tragedia. Nagle nie mają domu, nagle nie mają dachu nad głową. Więc tym bardziej pochylmy się nad tymi, którzy tutaj dotrą i wspólnie starajmy się zrobić, co jest możliwe, abyśmy po prostu pokazali swoje serca. I bardzo dziękuję wszystkim parlamentarzystom tutaj z Torunia za tą inicjatywę, to spotkanie i chęć koordynowania tych działań. Dziękuję bardzo.
Państwo, bardzo dziękując wszystkim parlamentarzystom, jak widzicie, od wielu dni każdy stara się podejmować działania pomocowe jak tylko może, wykorzystując wszelkie znajomości, wykorzystując wszelkie możliwe bazy noclegowe, zbiórkowe, bo tak jak powiedział pan poseł Giżyński, dzisiaj zdajemy ogromny egzamin takiej dojrzałości, braterstwa, człowieczeństwa, przyzwoitości i to, jak się dzisiaj zachowamy, będzie miarą naszego człowieczeństwa. Na naszych kanałach w mediach społecznościowych przygotujemy oczywiście specjalne grafiki, które będą informowały o miejscach zbiórek, o godzinach, tak żeby Państwu to oczywiście wszystko ułatwić. Chciałbym do tych wszystkich apeli dodać jeszcze jeden, bo oczywiście na Ukrainie jest potrzebna broń, amunicja, pieniądze, co Europa przekazuje, środki higieny, środki czystości, ale jest też potrzebna krew. I to jest sygnał, który płynie Bezpośrednio od Ukraińców. Jest potrzebna krew. Tych zbiórek w Polsce jest już wiele, ale to jest taki gorący apel, że wszyscy ci, którzy są w stanie oddać swoją krew, znaleźć jakiś najbliżej położony punkt krwiodawstwa, jest ogromny apel, żeby w ten sposób także im pomagać. To jak Ukraina odbierze nasze te realne działania o pomoc, to od tego zależy, jak potoczy się ich życie w ciągu następnych tygodni, a może miesięcy. Ta agresja może potrwać tydzień, a może potrwać duże, długie miesiące. Naprawdę róbmy wszystko, co w naszej mocy. Każdy apel, każdy wkład jest tutaj niezwykle istotny. Dziękuję Państwu i trzymamy chwałę Ukrainie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.